Cześć, chciałem przedstawić najnowszy model maseczki typu filter. Maseczka ma bardzo dobre zastosowanie. Już wam pokazuję, do czego. Idzie to użyć jako filter do farby i idzie to jeszcze użyć jako maseczka do covidowo. A ta maseczka jeszcze ma jedno zastosowanie. Tu se to fajnie idzie otworzyć. I bierecie sobie takiego coś, rum. Napić sie przez to idzie. Zaś to zawiyrocie. Fajnie, ciul. Filtruje to i jest to zajebiste. Także bardzo polecōm takõ maseczka. Koszt tej maseczki, myślę, jakiś 60 groszy. Także jak sie podobało, trzimejcie sie, hej!